Zapraszamy bardzo serdecznie. Za chwilę rozpoczniemy 16. uroczystość świętowania Pyry. Proszę Państwa, trudno w to uwierzyć, ale to już po raz 16 w tym roku. W ubiegłym roku oczywiście pandemia nam przeszkodziła, ale nadrobimy to dzisiaj, w dniu dzisiejszym. Proszę Państwa, jest wiele, ale to naprawdę wiele atrakcyjnych historii. Proszę Państwa, znakomity bufet, który jest, Państwo, które prowadzą bufet, są z nami od bardzo, ale to naprawdę bardzo dawna. Proszę Państwa, polecam zupę gulaszową, ale ja po raz pierwszy jadłem frytki z całego ziemniaka. Coś bardzo, bardzo pysznego, ale jak zwykle w minionych latach zaszczyciły nas swoją obecnością pani Swietłana Bartkowiak, pani lekarz, która w tej chwili bada już chętnym ciśnienie i poziom cukru. Proszę Państwa, mamy przepiękne, kolorowe stragany z zabawkami dla dzieci. Zapraszam, żebyście Państwo na początek zechcieli obejrzeć, co na tych straganach jest, a potem dokonać zakupu. Proszę Państwa, dźwięk realizuje nam firma Norbert Rogalka, któremu bardzo dziękujemy za sprawną oprawę muzyczną i akustyczną dzisiejszej uroczystości. Bardzo oficjalnie przed Państwem pan Stanisław Cegielski.
Dzień dobry Państwu. Serdecznie witam na 16. Święcie Pyry. Zaproszonych gości i wszystkich tych, którzy chcą się dzisiaj bawić razem z nami. Warto być pomiędzy ludźmi, otworzyć się na drugiego człowieka, służyć pomocą jeden drugiemu, nie zamykać się w czterech ścianach i nie oglądać tylko telewizji. Warto wyjść do ludzi, bo jest to szczególnie ważne, gdy człowiek ma przy sobie drugiego człowieka.
Pyro, co w latlonkach nam roztaczasz błędów czar, nie da rady tobie stonka, nie wypali słońca żar. Nie wygnijesz w środku gleby, gdy cię dorwie wielki deszcz. To Kotów wasza, żeby wiara mogła ciebie zjeść. Pyra w boczce, ręcach, frytkach i w mundurkach, a z nią dzik. Luzem w siatkach albo w tytkach, utrij na nie jeden łyk.
O kraso żarcia, skarbie z Radliny, fifno dziewuszko w kiecce z łupiny, królowo wszelkich fruktów spiżarni, jaśniutko ci innych sklepów latarnio.
Pyro, pyruszko, pyrko, pyreczko, krycha no tarto, żnito w kosteczkę, polono sosem z krzyczkami masłem, łobiot bez ciebie jak żnin bez baśni.
Niekiedy myślisz sobie, że świat jest szaro-bury, niechętnym patrzysz wzrokiem na mury i na chmury. Bo kiedy nosisz w sercu najmniejszą nawet zadrę, płowieje wszystko wokół i pejzaż traci barwę.
Proszę Państwa, witam serdecznie wszystkich Państwa tutaj zgromadzonych, ale słuchajcie, taka sprawa jest, że ja się dopiero dostrajam. Nie nerwowo, tylko z panem Bartkiem na dźwięk. Słychać mnie tam, panie Bartku, trochę? To wiesz, Andrzej mnie zapowiedział, a tu wszedł przewodniczący PGR-u i co teraz? No, proszę Państwa, o 16 rozpocznę gwarowy konkurs, taką zabawę, ale z berbeciami. Kto gwarę zna, to wie, że to nasze gzuby. A jak ktoś kojarzy, to oczywiście rojbry. I tak dalej można mnożyć nazewnictwo naszych wspaniałych pociech. Kultywujmy gwarę poznańską, ja ją bardzo... Znowu idzie, tej, znowu idzie. A nie odbiera mi pan mikrofonu, nie? Nie? No, no, no. Niech pan se siądzie, normalnie. Panie Bartku, a jak panu na imię temu tam? Stasiu. A, Stachu. No to Zenek Laskowik śpiewa taką piosenkę. Tam, no jak to się robi, nie?
Prawie, prawie. Jeden raz tak. Oj, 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 oj. Proszę Państwa. Też nie. Też nie. Jedna, tak, raz. Tak. Dziękujemy, księżu proboszczu, znakomicie.
Proszę Państwa, dziękuję bardzo. Pan Paweł.
Słuchajcie, wiaruchna, bo ja będę teraz do was blubroł gwarą poznańską. I zaro się okaże ino rychtyk, czy wasza babcia, dziadek, może mama albo tata też blubrają we chacie po noszymu. Co ja blubrą? Gdzie ty mieszkasz tej? No dobra, a co ty masz na nóżkach? Powiedz, co to jest? Jakie buty? Buty to mają w Warszawie państwo, no. Ty masz takie fajne trampki. A we w chacie co masz na girkach? Jak wchodzisz do chaty, to co ubierasz? Nie, jak skarb? Ach, to ty nie masz laczków nawet. Łe, tej, no ale szkarp. Na antenie Radia Poznań trochę gwary dla naszej wiary. Ale co się stało? Moje audycje się nie spodobały prezesowi radia. I zdjął je z anteny, uzasadniając, że zalatuje mu zbytnio niemiecko. No właśnie, ale ona jest na tym oparta. Nie znaleźliście wspólnego rozumienia i co muszę robić? Przyjeżdżać do Wiórka, żeby się gwarą pobawić, wiaruchna. Dla was też mam uszykowany konkurs dla dorosłych i wtedy będą mogły rojbry, dzieci trochę pośmiać się z dorosłych. Maria? Proszę bardzo, a imieniny 2 lutego?
Nie.
Kiedy? Nie w Gromniczną, nie w Gromniczną.
Nie w Gromniczną.
No, no, no.
Ja jestem ta lepsza, z marca.
Z marca, dobra. Dobra. I teraz niech pani przeczyta ten tekst gwarą.
I co mam czytać, tak tu jest?
Proszę bardzo. Słuchamy, wiara.
Heniol wygramolił się z wyraż, pyknął w koło, by zakumać, w czyjej chacie się wgramolił na waleta. Wyjrzał bez okienną framugę i dostał gilerów, bo etaż, na którym był, ino rychtyk, co to jest, miękkie giry mu stykły, nagle do tej chaty wdepła mela, Heniol szpyknął, istno lata lafirynda. Czyli tak.
Czy coś, wiaruchna, doleciało? Dobra, to teraz tłumaczymy na nasze. Tak, z odcinkami, no. Heniol wygramolił się z wyra.
Henio wyszedł z łóżka, spojrzał w koło, by zrozumieć, w czyjej chacie, do czyjej chaty wszedł na waleta, czyli na lewo.
Dobrze. Na lewo, dobra, dobra.
No co, proszę Państwa, bardzo proszę osoby, które zrobiły sobie wianek, żeby przyszły tutaj I dokonana zostanie ocena przez zespół jury.
Wszystko kwiaty jesieni z tych zbiorów z Państwa ogródka. Wobec tego prosimy jury, żeby dokonało wyboru. Ewuniu, proszę bardzo, weź juror. Brawa dla wykonawców tych wianków, proszę bardzo. Tak, no rzeczywiście jest to trudna praca, ale dziewczyny, które przyozdobiły głowę tymi właśnie wiankami, wyglądają rewelacyjnie.
Andrzej, Aleksandra.
Za zdrowie pań, za zdrowie, jedyny toast, który niechaj wiecznie trwa. Dziewczyny też są znów, dziewczyny dobre, dziewczyny złe. Chociaż dziewczyna marny to Bóg. Bez dziewczyn nie ma życia, życia nie ma. Kołyska się, wracają, przenicka się, miele, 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 miele moja miłość, ej się wydaje, bądź na wesele.
Mówiłam, że ma tak założyć.
Się nie już miewała.
Kochałem cię i twe szaleństwa mocno tak. Ty się śmiałaś zawsze, no i cześć.
Sophie.